Po długiej przerwie nasz program W ogniu pytań Handball Team powrócił, a w szóstym odcinku moim gościem jest Bartek Gonera.
Cześć.
Cześć! No to może na początek cię zaskoczę. Opowiedz nam trochę o sobie i jak to się zaczęło, że jesteś na UMEDzie.
No więc ja jestem studentem Wydziału Lekarskiego na czwartym roku już. Jestem z Łodzi, więc tak też zostałem tu na uniwersytecie. Miasto ma sporo wad, ale mimo wszystko je kocham. No, od dziecka jakby z nim, więc tak postanowiłem. No a w dodatku jest bardzo prostudenckie, a więc postanowiłem, że tutaj właśnie spędzę moje <laughs> lata młodości.
Czyli polecasz UMED.
Uważam, że nasz łódzki UMED naprawdę jest na bardzo wysokim poziomie, zarówno jeśli chodzi o naukę, jak również i o życie studenckie. Bardzo podoba mi się nastawienie naszych prowadzących do studentów. Oni są otwarci, pomagają. Ponadto bardzo, bardzo popieram to, co robi nasz rektor. On bardzo angażuje się w to, aby nasze sekcje sportowe się rozwijały, działały prężnie. Wydaje mi się, że nie ma zbyt wielu takich rektorów w Polsce, co tylko zachęca do spędzenia tutaj właśnie tego czasu.
W stu procentach się z tobą zgadzam. Bardzo dziękujemy. A wiem, że masz też kilka publikacji na swoim koncie. Opowiedz nam trochę o nich, czego one dotyczyły.
No, mam kilka publikacji naukowych, są to publikacje anatomiczno-ortopedyczne. Wszystko jest pisane z katedry anatomii. E, publikacje są już opublikowane w czasopismach naukowych, można sobie je sprawdzić. Mm, także jest to działalność naukowa, która już na tym etapie daje mi bardzo dobre tło do działania na późniejszym jako, jako lekarz. Mam nadzieję, że będę to robił, dopóki nie osiągnę jakiegoś tytułu naukowego i mam szczerą nadzieję, że to przyspieszy mój proces osiągania tego też tytułu. Wydaje mi się, że to, co robię, jest na tyle innowacyjne, że warto to przeczytać, warto się na tym wzorować i mam nadzieję, że będzie pomocne dla obecnych ortopedów w przeprowadzaniu operacji.
A powiedz nam, czy to jest bardzo dużo pracy, żeby to przygotować? Dużo czytania książek, szukania jakichś informacji, zbierania danych.
No, nie jest to tak, że przychodzę i napiszę to w jeden dzień oczywiście. E, każda praca to jest poświęcenie na to prawie roku czasu. W każdym tygodniu muszę poświęcić no, wiele godzin, żeby jednak najpierw zebrać informacje, potem sprawdzić, czy ktoś ich wcześniej przede mną zebrał. Nie mogę nikogo powielić, także uważam, że jest to sporo pracy. Później oczywiście sam proces kolekcjonowania danych przeze mnie już.
Potem napisanie, sprawdzenie, dużo czasu zajmują również recenzenci, także no nie jest to praca najszybsza, ale jeżeli komuś zależy na rozwoju naukowym, to uważam, że właśnie to jest jedyna słuszna droga. No każde pójście na skróty powoduje, że zubożeje wartość jednak takiej pracy.
Prace naukowe swoją drogą, ale przede wszystkim jesteś sportowcem. Jak to się zaczęło, jak się zaczęła twoja przygoda z piłką ręczną?
A moja przygoda z piłką ręczną jest właściwie bardzo ciekawą rzeczą. Ja jako dzieciak już szukałem sportu, którym mógłbym się zająć. I tak się złożyło, że moja wychowawczyni w podstawówce w klasach cztery sześć była trenerką w Chojeńskim Klubie Sportowym, czyli w popularnym H K S-ie Łódź. Ona też zauważyła, że, że jestem w miarę ruchliwą osobą, chociaż fizycznie troszeczkę nie domagałem, trzeba to przyznać. No i postanowiła właśnie, że, żebym zaczął to trenować, żebym przychodził na treningi. Ponadto mój brat również chodził na piłkę ręczną, moja mama chodziła na piłkę ręczną, także troszeczkę jesteśmy wychowani w tym sporcie. No i ja postanowiłem kontynuować.
Czy jesteś ze sportowej rodziny szczypiornistów?
<laughs> Dokładnie.
A czy to był twój pierwszy sport, czy coś wcześniej?
Wcześniej miałem jakieś krótkie epizody z innymi sportami, ale nie jest to nic, o czym warto wspominać moim zdaniem. Odkąd zacząłem zajmować się piłką ręczną, tak zajmowałem się prawie do czasu liceum. No więc poświęcałem się temu bardzo, naprawdę. Było to wiele dni treningów w tygodniu i zdecydowanie to był ten sport, o którym wspomnę, że był pierwszy, ponieważ reszta jest nic nieznacząca już obecnie.
A co ci się podoba w piłce ręcznej?
A w piłce ręcznej podoba mi się bardzo to, że um, kiedy my mamy gorszy dzień, drużyna nam pomaga. Jest to właśnie sport drużynowy, więc atmosfera też jest bardzo istotna. Uważam, że mamy świetną. Podoba mi się również to, że jest takie wsparcie całej drużyny przed meczem. To jest bardzo sympatyczne. Naprawdę, jeżeli, jeżeli potrzeba, to, to drużyna potrafi wesprzeć, to nasza ławka rezerwowa potrafi wesprzeć, kibice. I właśnie to, to buduje atmosferę piłki ręcznej i to uważam za najważniejsze.
A jaka jest twoja, twoja ulubiona pozycja na boisku?
No moja ulubiona pozycja to jest lewe rozegranie. Nie gram tam niestety, <laughs> bo są lepsi. <laughs> Ale, ale również dobrze sprawdzam się na środku, mam nadzieję. Dobrze tam się czuję. Mm, lubię tam grać, choć wiem, że jeszcze wiele pracy przede mną na pewno. Mam nadzieję, że drużyna e, rzadko kiedy na mnie narzeka. Czasem powinna, czasem trochę mniej. <laughs> Różnie to jest.
No tak, no, środek rozegrania obecnie, no.
Nie bez przyczyny jesteś kapitanem naszej drużyny. Powiedz nam coś trochę o tej roli. Czy to jest presja dla ciebie, czy może ogromne wyróżnienie? Jak to ocenisz?
W naszej drużynie nie ma takiego, moim zdaniem, słowa jak wielka presja. E, no my nawzajem się rozumiemy doskonale, e, więc ja tylko staram się jakoś chłopaków, kiedy tylko możemy, kiedy tylko właśnie tego potrzebujemy, to staram się nas bardziej zebrać do kupy. E, no na tym środku rozegrania muszę troszeczkę dyrygować grą, e, w związku z czym, e, w związku z czym no jest to jakby potrzebna pozycja.
Jakie jest twoje największe i najmilsze wspomnienie z piłką ręczną?
Uważam, że na moim największym osiągnięciem, e, wbrew temu, co można myśleć, że tych medali jednak było dużo kiedyś, tak, prawda jest taka, że najważniejsze było zdobycie trzeciego miejsca na mistrzostwach akademickich. A jestem teraz już dużo starszy, to jest dużo większa impreza, dużo ważniejsza. Zdecydowanie kosztowała mnie najwięcej pracy, a także medal, który mam na szyi właśnie, jest potwierdzeniem moich, mojego największego osiągnięcia w piłce ręcznej.
A jak ogólnie podsumujesz Mistrzostwa Polski, które rozgrywaliśmy w Lublinie w kwietniu?
Mistrzostwa te no, zaczęły się dla nas niestety niekorzystnie. Nie weszliśmy w turniej dobrze. Pierwszy mecz, prawda jest taka, że powinniśmy wygrać. Wszystko od zawsze, od samego początku jest w naszych głowach i wielka zasługa naszego trenera, że uświadomił nam to, że jeżeli chcemy, to możemy, że tak ma to wyglądać, że musimy być troszkę bardziej zdyscyplinowani, kiedy tylko możemy.
Zwłaszcza podczas jazdy na mecz. <laughs>
Zwłaszcza podczas jazdy na mecz. Okazuje się, że atmosfera w szatni przed meczem też powinna być idealnie w punkt, a nie taka, że każdy sobie. Um, także wszystkie te aspekty spowodowały, że w końcu wróciliśmy z medalem.
W dniach szesnastego dziewiętnastego maja w Łodzi rozgrywamy Akademickie Mistrzostwa Polski. Poznaliśmy już swoją grupę. Jak oceniasz nasze szanse?
Uważam, że tak jak mówiłem, prawda jest taka, że my możemy to zrobić, możemy wyjść z grupy, możemy zająć dalej miejsca, ale to wszystko zależy od tego, jak wejdziemy w mecz, jak wejdziemy w turniej, jak będziemy przygotowani na to. To nie jest tak, że nasi przeciwnicy nas deklasują swoimi umiejętnościami. Tak absolutnie nie jest, więc jeżeli wygramy, to zrobimy to tylko charakterem, tylko sercem i pokażemy, że jesteśmy drużyną, a nie osobnościami na boisku. A jeżeli przegramy, świadczy to albo o tym, że mieliśmy dużo pecha, albo o tym, że faktycznie gdzieś zawiodło u nas zgranie i że to będzie to, na czym pracujemy, ponieważ umiejętności, mam wrażenie, u każdego indywidualnie są. Teraz warto by to zgrać i jeżeli tak, to mamy szansę z każdym, naprawdę.
A czy piłka ręczna to twój jedyny sport, jaki uprawiasz?
No i ja uprawiam bardzo wiele sportów. Um, piłka ręczna jest jednym ze sportów. Ja bardzo często chodzę też na koszykówkę. Gram w amatorskiej lidze w koszykówkę właśnie. E,
Jakie są wasze sukcesy?
nasze sukcesy, no my jesteśmy obecnie w pierwszej lidze, pierwszoligowym zespołem jesteśmy e, na cztery ligi, więc powiedzmy, że jest to wyższa połowa stawki, jeśli tak można powiedzieć. E, tam, tam nie walczy się o medale, tam jest to zupełnie inaczej, tam wszystko jest e, grą, żeby awansować wyżej. W obecnym sezonie niestety no nie wyszło, zostaliśmy w tej pierwszej lidze, nie spadamy również. <laughs> Dzięki.
Gratulacje.
Także utrzymujemy się na w miarę dobrym poziomie. Ja nigdy zawodowo nie grałem w koszykówkę, w związku z czym uważam, że to i tak jest całkiem nieźle. Poza tym bardzo często jeszcze poza koszykówką uczęszczam na siłownię, chodzę na sztuki walki, nierzadko zdarza mi się uczestniczyć na squasha, także ja kiedy tylko mogę, to, to coś robię.
Okej, a czemu nie grasz w drużynie koszykówki naszego Umedu?
No, to już jest kwestia tego, że ja w koszykówkę gram z bratem od dziecka, naprawdę od dziecka zawsze z nim i, i byłoby mi dziwnie nie mieć go w drużynie, to jednak on tam jest kapitanem, bardzo fajnie mi się z nim zgrywa. A jeśli będę grał z obcymi ludźmi, nie mam pojęcia, jak będę grał, nie wiem, czy presja mnie nie zje, umiejętności nie pozwalają mi jakby wierzyć tak w siebie, żeby, żeby wspierać nasz umedowski zespół. No i oczywiście kwestia czasu. Słyszałem, jak, jak oni trenują. Słyszałem, ile zaangażowania wymaga bycie w tamtej sekcji. Naprawdę podziwiam ich za pracę. Znam chłopaków, grałem z nimi nierzadko i uważam, że, że naprawdę nie, nie będę im zaniżał poziomu po prostu.
Nie no, nie przesadzaj. Teraz przejdźmy do naszego ulubionego quizu. No to pierwsze pytanie. Dolary czy euro?
Euro.
Euro. Żel czy lakier?
Żel.
PlayStation cztery czy, czy Xbox One?
PlayStation.
I co, w to, i co na nim grasz?
FIFA.
FIFA? No to musimy się kiedyś zmierzyć.
Jest umedowski turniej.
Był.
Ale są organizowane.
No dobrze, no to kolejnym razem będziemy. Wytworny pałac czy chatka w górach?
<laughs> Oczywiście pałac.
Piwo z kumplami czy kino z dziewczyną?
No ja bardzo lubię kumpli, ale jednak kino z dziewczyną.
No nie. <laughs> Dziękuję ci bardzo za wywiad.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dziękuję wam za uwagę i zapraszam was siedemnastego maja na dopingowanie nas podczas Akademickich Mistrzostw Polski, które odbywają się w Łodzi. Do zobaczenia.
Dzięki.
Cześć.